Zaproszę Karinę Sobczyńską. Karina Sobczyńska, tak. Zapraszamy. Jagoda przyjechała do nas aż z województwa zachodniopomorskiego, z miejscowości Bielin i współpracuje z panią... Karina, przepraszam. Tu jest Jagoda. Tu Karina, dobra. Z miejscowości Bielin pochodzi Karina i współpracuje z panią Natalią Grudnik i usłyszymy utwór z repertuaru Anny Jantar Nie wierz mi, nie ufaj mi. Przed Państwem Karina Sobczyńska.
Nim coś powiesz, zmilcz. Nim coś powiesz, zważ. Bo mówiąc przegrał byś, a zmilczeć możesz jak poeta. Tyle zalet masz, tyle zalet masz i tyle pięknych wad, cudownych tyle wad, a jednak nie wierz mi, nie ufaj mi, bo z rąk ci się wywinę. Nie jest tak, że w kilka dni zdobywa się dziewczynę. Nie, nie jest tak.
Poprowadzisz mnie, przeprowadzisz mnie przez zaufania próg, gdzie już byś mieć mnie mógł za swoją. A ja umknę ci, a ja wymknę się. I ty nie będziesz mógł, i ty nie będziesz mógł mnie pojąć. Nie wierz mi, nie ufaj mi, bo z rąk ci się wywinę. Nie jest tak, że w kilka dni zdobywa się dziewczynę. O, nie wierz mi, nie ufaj mi, bo z rąk ci się wywinę. Nie jest tak, że w kilka dni zdobywa się dziewczynę. Nie, nie jest tak. Dziękuję.
Dziękujemy. O, spokojnie, spokojnie, Karina, spokojnie.